Dzień dobry, dzień dobry, Radzie zrobił śniadanie. Placuszki. Owsiane? No nie, gryczane. Nie, jakieś tam. Placuszki.
Multi.
Placuszki na śniadanie. No, mniam.
Jestem właśnie w przychodni, czekam na zastrzyk. I tu jest właśnie mój pokój. Haha. Przyjmują na dworze. Ale jaja.
Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym dniu. Ja, jak widać, stoję w kuchni i biorę się za gotowanie. I dzisiaj mam w planach zrobić risotto ze szparagami. Oczywiście <laughs> w Thermomixie. Radosław mój pojechał na szczepienie, no bo wiecie, że Radosław jest w jakiejś tam grupie, wiecie, tak mocno, mocno narażonych, także pojechał na jakieś szczepienie i z tego, co się orientuję, to teraz w większości z nich dają szczepienia na przeciwko pneumonii, czyli przeciwko no, pneumonia, no nie wiem, zapalenie płuc, także tak to wygląda. Wysyłał mi zdjęcia, że wszyscy muszą czekać w autach i szczepienia odbywają się na dworze, co moim zdaniem jest rewelacyjnym pomysłem. Wiecie, nie kumulują się ewentualne jakieś zarazki z poprzedniej osoby do kolejnej, także mówię, że na razie czeka w aucie i troszeczkę to potrwa. Także dobrze, niech czeka. No mam nadzieję, że wiecie, że załatwi to szybko, sprawnie i będzie po prostu po kłopocie. Dobra, ja pierwsze sobie zrobię herbatkę, bo ostatnio coś mi tak gardło nawala, a jeszcze po wczorajszej wyprawie czasami tam wiał, jak byliśmy na samym szczycie, to czasami wiał bardzo, bardzo zimny wiatr. I przypuszczam, że to mnie tak troszeczkę załatwiło, ale wiecie, to po prostu takie chwilowe. Także dobra, biorę się za herbatkę, wypijemy jakąś smaczną. Już nawet wiem, jaką się napijemy. Napijemy się Tetli, to jest detoks z selenem, czyli od razu wzmacnia odporność. To jest troszeczkę taka miętowa herbata, ale naprawdę smaczna. O dziwo, bardzo mi smakuje i mojemu Radkowi też. Bardzo, bardzo świeża. Także jeżeli macie okazję, to spróbujcie sobie takiej herbatki. Jeśli chodzi o dzisiejszą pogodę, to zobaczcie, jak trafiliśmy z wczorajszą wyprawą. Po prostu, no, trafiliśmy naprawdę w dychę, bo dzisiaj, jak widzicie, byle jak, bardzo, bardzo zimno i bardzo wietrznie. Ale to dobrze. Dzisiaj odpoczniemy trochę. A ty jak, moja towarzyszko? Towarzyszko, ja zaspana. Pani znowu obudziła. Tak pani taka wredna budzi, bo pani tęskni za swoją sunią. Tęskni pani i kocha. Mam tutaj, co nam jest potrzebne, czyli ryż do risotto, cebulki, parmezan. Kupiliśmy taki wczoraj w Aldiku. Szparagi, oczywiście oliwa z oliwek. Powinno być wino, ja wina nie daję. Zobaczcie na ten idealnie po prostu zmielony parmezan. Ja jestem w szoku cały czas, jak to działa, naprawdę. No coś pięknego. Boże, jak ja bym to chciała teraz jeść.
Pła, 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 pła.
Chcę pokazać, jaki ty jesteś mądry. Mówię do męża mojego, zrób mi plakietkę na kakao, bo chciałam przesypać kakao. Zrobił.
Nie chcę się nawet zoomować.
A czemu z boku tyle?
Kałkało!
Nie.
Ty jesteś jak kałkało.
Tak? A zobacz tutaj.
To już pokazywałam też, jak jesteś mądry.
Jola mówi, że pije za dużo słodkich rzeczy. No to zrobiłem takie coś. Organic, very healthy, sugar free, no artificial colors, spring water, nothing else, I promise.
Sam siebie oszukujesz.
Czyli organiczna, bardzo, bardzo zdrowa, bezcukrowa, bez sztucznych kolorantów, woda źródlana, nic innego.
Barwników.
Obiecuję.
No mówię, sam siebie oszukujesz.
I co? I co? Tak jest tu napisane? Jest? No. I kałkało.
I kałkało.
Powiedziałaś mi, zrób naklejkę na kałkało. No to zrobiłem tak, jak powiedziałaś, tak zrobiłem.
Radio!
Powiedziałaś kałkało.
Ale nakleiłam, będzie śmiesznie.
Tak.
<laughs> I tak tutaj ostatnio Radosław zorganizował rzeczy. Jeszcze tam są wolne pojemniki. Tutaj większość przypraw, ale też jeszcze dużo zostało, a tych po prostu jest za dużo, żeby je w coś innego wsypać. Także tak to wygląda na razie. Moi drodzy, jest i obiad gotowy. No, wygląda bajecznie. Śmiem twierdzić, że nawet ładniej niż na <laughs> zdjęciu tutaj. A pachnie... Zobaczcie, moi drodzy, na te piękne goździki, jak one ślicznie rosną. I nie powiem teraz po raz kolejny, że dużo z Was pisało, żeby wyrzucić. Ha! I nie wyrzuciłam. Niestety. Tutaj mi wszystko zginęło. Centralnie pożarte jest i chyba nawet pomarznięte. Czekajcie. Widzicie? Zupełnie nie ma żadnych kwiatków. To nie jest to, co ja obrywałam. O, no już teraz widzę. No to się nowe pojawiło, także <gasps> całe zżarte. Ja pierdzielę. Nic w tym ogrodzie nie będę miała. Oprócz goździków chyba. Ależ... No patrzcie. Ogólnie to wyszło słońce. I ja idę zrobić zdjęcie na Instadenka. Zawsze sobie tutaj robię na trawce. Układam. <laughs> Co tutaj jest, czego nie widzieliście, to tylko taki żel do mycia buzi z Glam Glow. Powiem, moi kochani, że to jest bez sensu. To jest Galactic Cleanse. Żel w kolorze czarnym, jak po prostu jego wyciskacie na suche dłonie, on ma w sobie brokat. Na twarzy robi się taka olejkowa, wiecie, maść, że tak powiem, i później po prostu to się normalnie, wiecie, troszeczkę się jakby pieni i zmywa bez żadnych efektów wow. I nie wiem, przypuszczam, że to jest drogie, bo wszystkie produkty Glam Glow są drogie, ale no tak jak mówię, bez szału. Z tego wszystkiego o maseczce Wam mówiłam. Wróciłabym do maseczki Sylveco i wróciłabym do tego tutaj By Terry różanego balsamu do ust. I to wszystko. <laughs> Ja do robienia zdjęcia, a tu słońce zaszło. No nic, poczekam trochę. Radzio tutaj blisko domu zawiesił domek dla owadów. Mi się wydaje, że troszkę za blisko, że one potrzebują spokoju, Radzio, wiesz? One potrzebują spokoju, a jak my tutaj czasami przy stole siedzimy, to się będą bały.
Nie będą się
Bały będą się.
Nie jesteśmy szerszeniami, żebyś nas bał.
Gdzie ty śpisz?
Co?
Śpisz tam?
Fajnie cię.
<laughs> Dlatego ona tam leży taka zadowolona w słoneczku. No. Zadowolone pieski.
Co tutaj? Śpi.
Ktoś tu znowu leniuchuje. Nie za zimno wam? Nie chcecie kocyka?
Nie, idziemy do domu piec pizzę chyba.
A chcesz pizzę? Cześć, perełko!
Głodny jestem.
Cześć! To jest jej ulubione nowe miejsce.
Wiesz, jak jej się to podoba?
No wiem.
Normalnie aż czeka jak ten, jak się położę, żeby skoczyć.
Chyba nagrałam, jak idzie, nie? Moja misia ukochana. No ty też ukochany trochę. <laughs> Kochana!
Idziemy robić pizzę? Chodź, idziemy robić pizzę, dawaj.
Patrzcie, nie było długo malin, to wam pokazuję. Znaczy nie pokazywałam długo, to wam pokazuję. Boże, jakie piękne kolory. Malin, mam nadzieję, będzie zatrzęsienie. Truskawek będzie dużo na tych krzaczeczkach. Ostatnio, moi drodzy, była bardzo zimna noc. Pomarzły nam, zobaczcie, ziemniaki, niestety. Co, rzodkieweczkę wyciągasz?
No taką, taka brzydka.
Taka, no coś w tym roku rzodkiewka kiepska, no ale tych ziemniaków mi szkoda, mam nadzieję, że one jeszcze będą...
Nie, śmiechu nic nie będzie.
Ta? No oby.
Co?
Słońce wyszło, pranie zrobione, kapcie oczywiście prane, bo kapcie trzeba prać, pamiętajcie o tym, <laughs> żeby prać kapcie.
Bo śmierdzą.
<laughs> Twoje chyba śmierdzą, moje nie śmierdzą, ale pamiętajcie, żeby koniecznie prać kapcie.
Śmierdzą, śmierdzą psią łapą.
Różyczki za to rozkwitną już lada dzień. <laughs> I to wiecie, kto to chciał dzisiaj pizzę? Ten oto osobnik powiedział, że ma chęci na pizzę, więc robi. Ale dzisiaj ja robiłam obiad, żeby nie było. <laughs> Opakowanie po płynie do demakijażu od dzisiaj będzie służyło jako opakowanie do mydła. Patrzcie, jak fajnie wygląda. To jest brązowe, znaczy no teraz tutaj światło żółte to takie trochę przekłamane, ale świetnie wygląda. Takie apteczne, apteczne opakowanie. Świetne. I jeszcze pamiętacie to opakowanie po świeczce? Zużyłam na tą trawkę, no bo króliczka już ściągnęłam i zużyłam na tą trawkę. Troszeczkę wystaje ta trawka, ale znaczy wiecie, to czarne, ale za bardzo tego nie widać. I tak o, tutaj stoi ładnie wygląda, co Radzio?
Mhm.
Mhm. No dobra, zamieniłam kwiatka, już nie widać czarnego. <laughs> No, tak może być. Jest i, moi drodzy, pizza. Boże.
Normalnie <laughs> idziemy jeść. No i jakieś, nie ukrywajmy się, ponad 20 funtów w kieszeni, bo mamy takie dwie. <laughs> Jezus, jaka ta pizza jest pyszna, nie macie pojęcia. Radosław zrobił jakąś ostrą bazę. Co dałeś tam do bazy?
Nie powiem.
Aha, to sekretna pizza Radosława, tak? Ale jest taka pyszna! I tak jak ostatnio zjadam pół, to normalnie dzisiaj patrząc na nią, to myślę, że zjem całą. <laughs> Naprawdę. Pyszna, nie?
Dobra.
I takie cieniutkie ciasto, no po prostu. Ach, i pamiętacie, nie wiem czy pamiętacie, czy nie pamiętacie, ten sos Leon Aioli Garlic czosnkowy jest naprawdę, naprawdę pyszny. Jeżeli na przykład z Dominosa bierzecie sobie czasami pizzę i macie tam sos czosnkowy, to jest bardzo podobny, tylko że po prostu ten czosnkowy z Dominosa jest taka struktura lejąca, a ten jest bardziej taki jak majonez, ale do pizzy jest idealny. Jego właśnie głównie w ten sposób używam. Z jajkami chyba mi nie za bardzo smakował, z tego co kojarzę, ale na pizzy jest dobre. Moi drodzy, ja się lecę myć i spać, także dzięki Wam bardzo za dzisiaj. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Do następnego razu. Buziaki!